Witam Cię serdecznie. Nazywam się Marek Zaremba. Jestem dietetykiem. Być może poznałeś publikacje o zdrowiu, które napisałem, m.in. Jaglany detoks, ale dzisiaj chciałbym Cię serdecznie zaprosić do indywidualnej konsultacji w moim gabinecie. Jesteśmy w Bielsku Białej, gdzie mieści się Centrum Medyczne NEO MED, a na pierwszym piętrze znajduje się mój gabinet Natuimmuno, Centrum Immunoterapii Naturalnej. Przyjmuję we wtorki oraz w czwartki od godziny 12 do godziny 17. Jeżeli nie jesteś w stanie, nie możesz dotrzeć do Bielsko-Białej na indywidualną konsultację w gabinecie, zapraszam Cię również do zapisów na konsultację telefoniczną, którą można odbyć również za pomocą aplikacji WhatsApp. Serdecznie zapraszam Cię, zapisy na stronie www.gotujzdrowo.com. Tam dowiesz się również, jak wypełnić ankietę przed konsultacją, jakie przygotować badania diagnostyczne oraz co możesz wykonać na miejscu z badań, kiedy przybędziesz do gabinetu. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam na konsultację Natuimmuno, Gabinet Immunoterapii Naturalnej.